Dzień dobry Państwu, są różne szczyty, ale szczyt agitacji związanych z zachorowaniami już za nami, a nagrodą będzie drops. Przekaz będzie dziś radosny i wesoło się zaczyna, bo ewangelista doniósł, że to epidemii finał. Faktom wbrew, bo przybywają nam codziennie nowi chorzy. Rzekł, niech walą na wybory i nie boją się seniorzy. Hopsa, hopsa, hops, w nagrodę będzie drops. Tak propagandowo palnął, chcąc i całkiem nie bez racji gro staruszków pisolubnych zwabić ku mobilizacji. Dalej, bracia, idźmy śmiało, po co starcy nam przezorni? Każdy głos na wagę złota, niech się senior uodporni. Hopsa, hopsa, hops, w nagrodę będzie drops. Za pamięci cała świto, której pan ten jest liderem, dla was wszystkich bez wyjątku mam życzenia bardzo szczere. Życzę wam, byście musieli prędziuteńko się pakować, szybko tak, żeby nie było, kiedy teczek załadować. Hopsa, hopsa, hops, w nagrodę będzie drops. I hopsa, hopsa, hops, w nagrodę będzie drops.